Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy. Jak nagrywam jest to Wiedźmina trzy, bo się jest to znalazł czas na nagrywanie Wiedźmina trzy, więc nagrywam Wiedźmina trzy, za dzisiaj jesteśmy na balu z Triss, jest to ogólnie jeden z moich ulubionych questów w tej grze, bo w tym questie Triss pokazuje naprawdę jakieś dziewczęca.
To nudne, chodźmy z kimś porozmawiać.
Bardzo mi się to ogólnie w niej podoba. No i dobra, rozejrzymy sobie tutaj teraz trochę, bo
Ale samej.
Lech, nie widziałeś Dergofa?
można tutaj spotkać parę ciekawych osób, na przykład jego.
Przed chwilą... O, przepraszam. Pomyliłem pana z moim przyjacielem. Ma podobną maskę.
To jest ten generał.
Generał Voorhis?
Geralt z Rivii, czyli nie pomyliłem się aż tak bardzo.
Hmm, bardzo mi miło, a to...
Piękna i tajemnicza dama. Poczekajmy z formalnościami do końca przyjęcia, kiedy wszyscy zdejmą maski. Tak jest zabawniej, prawda?
Ma pan rację.
A teraz bardzo przepraszam. Naprawdę muszę pilnie znaleźć Dergofa. Miłego wieczoru.
Cia, on tutaj też przyszedł.
Twoja sława się wyprzedza, Geralt.
To nudne, chodźmy z kimś porozmawiać.
Też tutaj przyszedł i...
Ale samej to
No najwyraźniej chyba jakoś spieguje dla Nilfgaardu, no ale dobra, nie będziemy się w to mieszać. I tutaj jeszcze mamy Luisa.
Wiem, że zabrzmi to nieskromnie, ale nie ma lepszych psów gończych niż nasze.
I co, i co?
Wyglądają groźnie.
Oczywiście zdążyłem.
Geralt z Rivii i Triss. Nie widziałam was.
A Triss to skąd ona zna?
Baronowo, jesteśmy tu jako przyjaciele domu.
Ja też, ale moje nazwisko figuruje na samym szczycie listy.
Nic dziwnego.
Te uprzejmości zaczynają mnie nużyć. Po co tu jesteście?
Proszę o to zapytać panią Vegelbud.
Tak właśnie zrobię. Możesz mi wierzyć.
Dobra, to pogadane.
Hmm. No i co w tym takiego szczególnego?
Wspominam, że ona była siostrą Foltesta.
Mój mąż z zawodu jest dyrektorem.
Znowu się na obiad
Tuż
I tutaj mamy jeszcze jedną osobę
spóźnił.
Od jakiegoś czasu się na mieście.
znaną. Dijkstrę mamy.
Druga szansa, <laughs> a to dobre. Cmentarze są pełne ludzi, którzy myśleli, że stary Joel da im drugą szansę.
Chyba Joel.
Si, no proszę.
Geralt, jak mnie poznałeś, u licha?
Po głosie, po masce. Po głosie.
Po głosie.
No tak, słynne wiedźmińskie zmysły wreszcie się na coś przydały. A któż to przyszedł z tobą? Może mnie przedstawisz?
Witaj, Reuven.
Niemożliwe, czyżby to był słowiczy głosik mojej ulubionej wspólniczki? No dobrze, pożartowaliśmy, pośmialiśmy się, ale widzę, że się śpieszycie.
Tak?
Wiesz, jakoś nie lubię spotykać się na przyjęciach, Geralt. Zaraz zaczyna mnie rwać w kościach, jak na niepogodę.
No bo właśnie Geralt złamał mu nogę na przyjęciu.
Matko, co za potworzysko!
Oni tam wtedy na przyjęciu byli i Geralt właśnie złamał nogę Dijkstrze. To jest nawiązanie do książek.
Przepraszam was na chwilę.
Znowu się spotykamy.
Pani...
Tak, to ja, ta od pstrągów.
A tak, oczywiście. Proszę mi wybaczyć te środki ostrożności, ale może chodźmy porozmawiać gdzieś na uboczu.
Mieliśmy okazję już się spotkać.
A, rzeczywiście. Teraz będę spokojna, że Albert jest w dobrych rękach.
Łowcy dali o sobie znać?
Odkąd napadli mojego sługę na rynku, nie. Wszystko ucichło. Ale jeden ze strażników, którego udało mi się przekupić, powiedział, że coraz więcej mówi się o Albercie.
A skąd w ogóle straż dowiedziała się, że pani syn zajmuje się alchemią?
Cóż, niestety nie mogę ręczyć, czy to sam Albert nie pochwalił się komuś jakimś eksperymentem. Jest bardzo beztroski. Całkiem jak jego ojciec. Miły to był człowiek, ale przygłupi. Pożarł go krabopająk. Nie wiem, czy słyszeliście.
Serio?
Hmm, musiał dużo podróżować.
A skąd? Próbował je hodować. Może powinnam się cieszyć, że Albert znalazł sobie tak bezpieczne zajęcie jak alchemia.
Naprawdę? No chyba nie do końca bezpieczne, skoro polują na niego łowcy, ale no lepsze to niż czym zajmował się twój mąż, to zdecydowanie.
Chodźmy po Alberta. Gdzie teraz jest?
Zabawia gości na przyjęciach zawsze wszędzie go pełno, więc nie chciałam, żeby ktoś nabrał podejrzeń.
Kiedy będzie mógł wyjść?
Musimy poczekać, aż goście wypiją tyle, by zauważali już tylko tacę z pełnymi kielichami. To nie potrwa długo.
Pani syn jest gotowy do drogi? Będziemy musieli działać szybko.
Tak, dopilnowałam wszystkiego. Gdzie go zabierzecie?
Lepiej, żeby nie znała pani szczegółów. Będzie bezpieczny, obiecuję.
Ale...
Proszę zdać się na mnie. Nie pierwszy raz to robię.
Wiem i dziękuję.
Jak go rozpoznamy?
Nosi maskę pantery. Wie, że po niego przyjedziecie i jest bardzo podekscytowany. Obawiam się, że nie do końca zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństwa. Jak mówiłam, nie jest zbyt bystry.
Proszę się nie martwić.
No tak go wychowaliście.
Doskonale się odnajdzie w towarzystwie niektórych czarodziejów.
Geralt!
Pójdziemy go poszukać.
Będę czekać na wieści.
No co Geralt miał na myśli? Bo tak trochę jakby Geralt coś miał na myśli, ale...
Chodźmy poszukać Alberta.
Nigdy nie rozumiałem co.
Tu się na chwilę spóźni. Duszno, duszno.
No co to za potworzysko?
Mój mąż z zawodu jest dyrektorem.
Słucham, skarbie.
Albert Vegelbud?
Dla ciebie, słoneczko, to mogę być nawet Adolf Valentino.
Eee, spadamy stąd.
Mówią, że to chlew, nie gród stołeczny.
Triss z daleka od takich.
Podobno w Pasiflorze
Ty nie rób tego więcej.
To przepraszam.
Albert Vegelbud?
A wyglądam ci na żałosnego bufona i mami synka?
Hmm.
O bogowie.
Ona ma maskę tego, e, Voorhisa. To jest chyba ten Dechenfolf, e, którego Voorhis cuka.
Niech moc wiecznego ognia będzie z tobą.
Nie, ja wolę, żeby e, moc Crystal Levitusa była ze mną. Albo moc smocego płomienia.
A wtedy jak nie huknie!
I co, i co?
Nic. Oczywiście zdążyłem uskoczyć w porę i tylko osmaliło mi brwi. Alchemia to niebezpieczny sport.
O!
Trzeba mieć zwinność i refleks czarnej pantery. Ra. Tak?
Ładna maska. Albert Vegelbud?
Nie. Jestem czarną panterą.
Och, panie hrabio!
Ją to bawi, serio.
Przysyła nas twoja matka, Pantero.
Och, czyli pani jest...
Tak. Kiedy możemy opuścić posiadłość?
No, matka mówiła, że lepiej poczekać, aż wszyscy więcej wypiją. Poza tym później będą fajerwerki, to odwróci uwagę. Kiedy się zaczną, wymknę się do ogrodu. Spotkajmy się w labiryncie.
Będziemy tam na ciebie czekać.
Dobrze, ale najpierw koniecznie spróbujcie tego różowego fiorano. Koniecznie.
No, to będzie jedna z lepszych scen za chwilę.
Mam nadzieję, że Albert nie zapomni, po co zorganizowali to przyjęcie.
Może poczekamy w ogrodzie? Widziałam tam taki miły zakątek.
A Triss z przyjemnością. Możemy zaczekać w ogrodzie.
Co tak pędzicie?
Okresy głodu i wojny są potrzebne w ten sposób.
Kurde, uwielbiam to zadanie, naprawdę uwielbiam to zadanie, jedno z najlepszych zadań. Triss, która tutaj pokazuje swoją dziewczęcą, uroczą stronę.
Może usiądziemy tutaj?
Ech, chciałbym mniej więcej takie zadanie w Wiedźminie cztery, ale obawiam się, że niestety takiego zadania nie będzie. No zobaczymy. Co tam radzi wymyślą.
Co za ulga zdjąć maskę. Choćby tylko na chwilę. Będziemy mieć stąd dobry widok. I nawet jest wino. Tak strasznie dawno nie byłam na żadnym przyjęciu. To naprawdę miła odmiana po nowigradzkich kanałach.
No, ona lubi takie klimaty, lubi takie bale przyjęcia.
To w takim razie dobry moment, żebym cię zapytał
Za to u mnie Triss plusuje.
Tak?
o tego czarodzieja, którego to spotkaliśmy.
A, o Morice. Co chcesz wiedzieć?
Skąd się znacie?
Geralt, wszyscy czarodzieje się znają. Niektórzy mają ponad sto lat, a to sporo czasu na nawiązywanie znajomości.
W takim razie kiedy go poznałaś?
Na innym przyjęciu. Dawno temu. Podszedł do mnie i od razu zaproponował, że przeteleportuje nas w jakieś zaciszne miejsce.
Jak ja bym chciała taką interakcję między Liną a Karisą w Lojrok, to by było piękne.
Wygląda mi na takiego.
Ta? A mnie wtedy wydawał się słodki. Uganiał się za mną potem jeszcze przez jakiś czas.
Miałem wrażenie, że nie przepada za tobą.
Myślę, że chętnie widziałby mnie w roli swojej podopiecznej, nie przywódczyni.
Ale to ty organizujesz ucieczkę czarodziejów z Novigradu.
Czasami naprawdę nie wiem, jak udało mi się zebrać ich wszystkich.
A myślę, że opcja z charyzmą jest chyba najlepsza.
Po prostu masz charyzmę.
Naprawdę tak myślisz?
Pewnie, ani się obejrzysz, jak będą o tobie mówić żelazna Marigold. Mogłabyś jeszcze nosić paskę.
Geralt, jak to zepsułeś?
<laughs> A ja przez chwilę myślałam, że mówisz szczerze.
Geralt, jak ty to zepsułeś?
Oczywiście, że mówię szczerze. Patrz, nawet się nie zarumieniłem.
Nie żartuj sobie tak.
Ktoś idzie.
To Albert?
Nie, po prostu jakiś zabłąkany gość.
Pewnie szuka swojej towarzyszki. Jak w tej elfiej bajce o żabiej pliszce. Inchu, inchu, bak, brocha, pomalutku mała żabko.
Cii, cii, chodźmy stąd.
Ej, chyba za dużo wypiłaś.
Mam nadzieję, że goście nie upiją się aż tak szybko jak ja.
Im szybciej się stąd wyniesiemy, tym lepiej.
O nie! Mam zamiar najpierw dokładnie obejrzeć sobie ten ich słynny labirynt. Podobno mają tam rzeźby. Całkiem, całkiem. <laughs>
Całkiem co?
Całkiem gołe! Chodź, Geralt!
Idę.
Triss, czekaj.
Geralt, idziesz?
No idę, idę. Żebyś sobie tylko krzywdę nie zrobiła.
Geralt, idziesz?
A, pijana Triss. No, pijana Triss to nawet jest urocza.
O!
Uważaj.
Pani Merigold, nareszcie.
No i nam przerwał!
Przykro mi, że spotykamy się w tak wybitnie niesprzyjających okolicznościach.
Dobrze powiedziane.
Ale na pewno to nadrobimy. Muszę koniecznie pokazać pani moje receptury alchemiczne.
Nikt cię nie śledził?
Chyba nie.
Na wszelki wypadek zamieńcie się maskami. My pójdziemy przodem, a Geralt chwilę po nas.
W stajniach czekają na nas osiodłane konie.
Dobrze, tam się spotkamy.
Okej. No, czyli my będziemy tak jakby udawać Alberta. Chociaż w sumie szczerze mówiąc, to Geralt jakoś by średnio był, byłby w tym dobry, bo no idzie, naprawdę idzie stwierdzić, że Geralt to nie Albert. Mają inne fryzury.
Chowasz się? Albert! Albercik, jesteś, kochany!
Jest jakaś mies... mieszanka nas.
Tu jesteś!
Jest taka nas, suka.
No to jak będzie z tym prywatnym pokazem?
A, <clears throat> no, w innych okolicznościach dałbym z siebie wszystko.
Pomyliłaś się!
Oj, <laughs> przepraszam, ja...
No. Nie ten typ. Eee, łowcy.
Albert Vegelbud?
Nie, księżniczka Lina.
Tylko żadnych sztuczek, bo jeszcze siniaków sobie jaśnie panicz narobi.
Mm, nie sądzę.
Nie no, serio, naprawdę. Oni myślą, że my jesteśmy tym Albertem. Widać, że mądrzy to wy nie jesteście. Czy Albert potrafi robić takie sztuczki? Chyba nie, co? I chyba za chwilę pożałujecie tutaj swego postępowania. Będziecie żałować tego, że tutaj wkroczyliście. Bo ja was z chęcią potestuję smocym płomie- płomieniem. Ja uwielbiam łowców czarownic częstować smocym płomieniem. Palcie się! Palcie się od smocego płomienia. Tak? Ja mam, ja mam iść? A to się spal. Za chwilę spalisz. Będziecie płonąć! Będziecie płonąć od smocego płomienia!
No to już jeden nie żyje.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
No z Wiedźminem to oni chyba nigdy nie walczyli, debile. Geralt, nie tutaj! Dobra, ten oklepany jest jeden został. Ciebie spalimy. Pal się w imieniu smoczego płomienia! <laughs> Pięknie. Dobra, rozprawiliśmy się z nimi. Wyjdź z labiryntu, no powodzenia. Mogę sobie życzyć w tej kwestii. Labirynt to ciężka męczarnia generalnie. Dobra, spotkaj się z Triss i z Albertem w stajni. Wiecie co? Jutro moja mama ma chyba w ogóle nie pójdzie do pracy, więc stwierdzam, że to chyba będzie ostatni odcinek, który wam ześlę. Ale być może jeszcze dzisiaj nagram Batmana, tylko wrzucę go jutro.
Już zaczynałam się martwić.
Pojawiły się małe problemy.
Łowcy idą tu?
Nie, mam jeszcze trochę czasu, ale proszę wysłać kogoś do ogrodu, żeby się nimi zajął.
Dopilnuję tego, a wy się pośpieszcie.
Piękna jest ta suknia Triss.
Wszystko gotowe?
Tak, odebrałam twoje miecze od strażnika, a Ingrid przekazała mi już pieniądze. Jest ich dużo więcej niż myślałam.
Cieszę się, że mogłem pomóc ci je zdobyć. Przydadzą się, co?
Wreszcie naprawdę mam szansę, żeby wyprowadzić wszystkich czarodziejów z miasta. Jeśli chciałbyś się pożegnać, wiesz, gdzie mnie szukać.
Pożegnać?
A w sprawie tego przy fontannie nie powinniśmy. Wiem, że to przeze mnie. Wino uderzyło mi do głowy. Przepraszam.
Triss, nie przepraszaj.
Pani Marigold?
Nie żeby coś, ale to on ciebie pocałował.
Musimy już iść.
Wiem. Uważajcie na siebie.
Teoretycznie okej, Triss mogła odtrącić ten pocałunek, no ale to jednak Geralt to zaaranżował. Za moją sprawą oczywiście. Dobra, musimy się z powrotem przebrać oczywiście. Bo tak to my grać nie będziemy. Dobra, są buty tutaj. I to spodnie. Okej, no i tą maskę zdejmiemy. Chwila. Bo tutaj się zdejmuje maski. A jak tutaj się maski zdejmuje? Eee, zdejmij, okej, dobra. A rękawice mamy? Mamy rękawice.
Dobra, mamy rękawicę, okej. No to wykonaliśmy to zdanie i wiecie co, myślę, że to będzie krótszy odcinek. Będziemy już chyba za chwilę ten odcinek kończyć, po prostu odcinek z Wiedźmina trzy będzie trochę krótszy tym razem. No to bardziej to odcinek z Wiedźmina trzy jednak też sporo wazą. Zobaczymy, co jest wpis o Triss. Jest. Śmiech czarodziejki, spojrzenie jej chabrowych oczu, wspomnienie wspól... Wspomnienie z wspólnie spędzonych momentów, wszystko to spowodowało zapewne, że Geralt pocałował Triss w ogrodzie Wegelbudów i choć chwila zapomnienia trwała krótko, sprawiły, sprawiła, że odżyły łączące ich onegdaj uczucia. No powiem tak, ja już podjąłem decyzję i ostatecznie e, tak wybiorę Triss. To jest decyzja, e, która jest bardzo zmieniona w porównaniu do tego, co mówiłam w Wiedźminie jeden, ale ostatecznie stwierdziłam, że wybierzemy Triss, ponieważ scenariusz z Ciri, za Geralt teoretycznie zostaje z Ciri, ja zrobię, ale trochę inaczej niż początkowo planowałem i to będzie w drugiej serii, a w tej pierwszej serii e, Geralt będzie z Triss. To już mogę powiedzieć, tak zrobimy. No i kolejne zadanie to jest teraz albo nigdy i będziemy to zadanie robić w kolejnym odcinku. Novigrad słynął niegdyś z tolerancji i poszanowania prawa, dlatego to tu właśnie ściągali czarodzieje z całego świata, prześladowani zarówno przez Radowida, jak i Emhyra. Niestety odkąd rozpo... rozpętała się wojna, wolne miasto zamiast bezpieczną przystanią stało się miejscem kazni. Znana ci dobrze, drogi czytelniku, Triss Merigold, Merigold postanowiła ewakuować pozostałych przy życiu czarodziejów jak najdalej od linii frontu do Koviru. Nie było to proste zadanie, dlatego czarodziejka poprosiła o pomoc Wiedźmina. Los prześladowanych nie był przecież Geraltowi obojętny, a już tym bardziej los samej Triss. No właśnie. I to zadanie sobie zrobimy w kolejnym odcinku, ale jest to odcinka nie kończymy, ponieważ chciałabym zrobić jedną rzecz w tym odcinku jeszcze. Mianowicie tego e, Morfila, którego widzieliśmy, znaczy nie Morfila, Moriel chyba on się nazywał, go można uratować e, z rąk łowców czarownic, tylko trzeba wybrać odpowiednią bramę, chyba tutaj. Tutaj go będzie, chyba będzie można uratować. I mam nadzieję, że dam radę to zrobić. Patrzcie, on tam jest. I trzeba tych łowców zabić.
Wiedźmin! Jego powinniście spalić!
Więc no oczywiście tutaj, kurde... Y, on nie jest zbyt wdzięczny, ale wszystko uratujemy, bo to tak jakby nie patrzeć, jest czarodziej. Kurde, żeby nas nie zabili. Walcie się! Skurwys, naprawdę, jak ja ich nienawidzę, jak ja nienawidzę tych łowców, jak ja nienawidzę tej straży świątynnej, no nienawidzę ich i naprawdę... Nic tylko ich zabić, no nie! Geralt, Geralt, nie! Geralt!
Takich to nic, tylko pozabijać. Umierać! Dobra. Ciesz się, co żyjesz.
Znaję cię. Moritz Diefenthal, tak? Znajomy Triss, który nie widział powodu, żeby uciekać z Novigradu.
Ten sam, tylko nadpalony. Dziękuję ci, Wiedźminie, i, i doceniam.
Dobrze ci radzę, idź do Triss. Może kulawe kaczątko zechce ci jeszcze pomóc.
No. Idź on tam przeproś. Dobra, jestem końcem odcinka. Chwilę jeszcze możemy pograć.
Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Zamykają Novigrad.
Glejt? Jaki glejt?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej. Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Jak ja tych gnoi nienawidzę.
Czemu zamykacie miasto?
Żeby je oczyścić z magów, wiedźm i reszty ścierwa, co się zlazło do Novigradu, jak wybuchła wojna.
Samy te ścierwem.
Wyłapiemy ich do ostatniego i spalimy na jednym stosie, jak bydło z pryszczycą.
Ja bym najchętniej wszystkich ludzi w tym mieście spaliła na stosie, ale bym miała zabawę wtedy.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny.
Się mogę tepnąć tutaj zawsze.
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
Co wy to widzieliście?
On może przejść.
A, kościoła.
Tu są jego papiery.
Nie ma takiej opcji.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Zigiego Reuvena.
A widzicie, jak Dijkstra nam pomógł? To jest człowiek Dijkstry i Dijkstra nam pomógł w tym momencie. Widzicie, Dijkstra jest tylko tako spoko. Glejt. Niechaj będzie wszem i wobec wiadomo, że ten, kto pismem niniejszym się legitymuje, może wolne miasto Novigrad opuszczać i odwiedzać wedle woli tak w ciągu dnia, jak i wedle nocy i molestować go pod żadnym pretekstem nie należy jego świętobliwość hierarcha Hemmerfarth. Hemmerfart. No czyli co? Na zlecenie samego tego hierarchy zamykają miasto, nie tym razem na zlecenie Radowida, no ale Radowid też na pewno za tym po części stoi. No, Radowid współpracuje z tym hiera-, e, hierarchą, on współpracuje tam z nim.
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
Razem chcą, kurde, palić czarodziejki, doplerów. Ja to bym najchętniej ludzi spaliła na stosie w tym Wiedźminie. No nie wszystkich, ale większość.
Też chciałbyś zarobić, co?
A proszę, kogo my tu mamy? Ich to z chęcią zabije, skurwysyny.
Tak?
Do pogadania mamy.
Dziękuję za pomoc, Geralt. Bez ciebie byśmy go nie dorwali.
A niby kogo byście nie dorwali, za chwilę to ja zabiję was.
Tak?
Obserwuję cię.
A!
Ci krzywdę zrobię.
Nie wiem, czemu nie można było z nim pogadać. Ja pamiętam, że dało się z nim pogadać. Nie mogłem odpalić rozmowy z nimi, no ale dobra. I tak zabijemy i tyle. Palcie się od smoczego płomienia! Sukinsyny!
Rzucić broń!
Takich to nic tylko pozabijać. O tak! O kurde! Dobra, zaraz zginiemy. Trochę przesadziłam. Dobra, ten łowca został. No. Umierać mi tutaj. To i to sobie pomedytujemy. No i będziemy już naprawdę kończyć to, ten odcinek. W ogóle to... Nie no. Dobra, wydaliśmy punkt na młynek. Będziemy już ten odcinek kończyć. To będzie na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, to dajcie łapkę w górę, no a w kolejnym odcinku będziemy wykonywać zadanie teraz albo nigdy. Bywajcie!